Witajcie, z tej strony Baronski, kanał OnlyGames kropka p l. Tym razem mam dla Was pierwsze wrażenia z ogrywania Dying Light The Following, czyli dodatku do podstawowej wersji Dying Light, który właśnie ukazał się w wersjach na Xboxa One, PlayStation cztery oraz P C. Ja akurat ogrywałem wersję na Xboxa One, więc właśnie z tej konsoli możecie sobie oglądać gameplay, natomiast na wszystkich platformach powinno prezentować się to bardzo podobnie. Gra w wersjach konsolowych stara się utrzymywać płynność na poziomie trzydziestu klatek na sekundę i myślę, że wychodzi to jej bez większych problemów, przynajmniej w większości przypadków. Natomiast oczywiście dysponując odpowiednio dopakowanym pecetem można ten wynik poprawić. Postaram się Wam przez kilka minut poopowiadać trochę o Dying Light The Following, jeszcze przed pełną recenzją, która również ma pojawić się na moim kanale w najbliższych dniach. Natomiast tutaj będziecie mogli zobaczyć, jakie są główne nowości, które przynosi ze sobą dodatek, no i dowiedzieć się, myślę, że paru interesujących rzeczy. Przede wszystkim podstawowa informacja jest taka, że żeby zagrać w The Following, trzeba posiadać również pełną wersję podstawowego Dying Light. No i można to zrobić na dwa sposoby. Albo najpierw kupić, czy też posiadać już wersję pełną Dying Light i dokupić do niej dodatek, który jest sprzedawany osobno, chociażby na platformach cyfrowych, albo też zdecydować się na tak zwaną wersję rozszerzoną Dying Light, gdzie znajdziemy zarówno pierwszą podstawową część gry, jak i wspomniany dodatek The Following. Ja właśnie miałem przyjemność ogrywać edycję rozszerzoną, więc najpierw zabrałem się za ogrywanie podstawowej wersji Dying Light, a później sobie zagrałem w dodatek, żeby zobaczyć, czy warto mieć podpakowaną postać, zasiadając właśnie do tego dodatku. No i jakie wnioski? No powiem Wam szczerze, że nie jest to konieczne, żeby mieć jakąś tam mocno podpakowaną postać z pierwszej części, ze względu na to, że w dodatku na samym wstępie w zasadzie mamy możliwość znalezienia dużo mocniejszych broni niż na samym początku w podstawowym Dying Light, więc myślę, że bardzo łatwo można wskoczyć na wyższy trochę level i nawet bez podpakowanej postaci w podstawowej wersji spokojnie dobrze się pobawić w The Following. Oczywiście dobrze jest, jeśli ktoś ma podpakowaną postać już z podstawki, ze względu na to, że część umiejętności oczywiście przechodzi także do dodatku, więc można łatwiej manewrować po całym świecie. Natomiast jeszcze raz Wam podkreślę, że nie jest absolutnie konieczne, żeby mieć za sobą przejście całego pierwszego Dying Light, żeby móc dobrze bawić się w dodatku. Podstawową nowością w The Following jest tak naprawdę samochód, to znaczy buggy, który właściwie dostajemy już na samym początku zabawy. Główny bohater, czyli Kyle Crane, trafia tym razem do zupełnie nowego obszaru, tak naprawdę na wieś. Jest to, myślę, że większy obszar od tego, co pamiętamy z pierwszej części Dying Light. Ci, co grali, pewnie doskonale pamiętają, że mieliśmy tam do czynienia z dwoma głównymi lokacjami. Mieliśmy tam slumsy oraz takie główne miasto. Natomiast w The Following mamy wprawdzie jedną lokację, ale jest ona naprawdę duża.
Myślę, że swoimi rozmiarami przewyższa dwie lokacje z pierwszej części. No i właśnie między innymi dlatego mamy dostęp do samochodu. Bez niego byłoby zapewne bardzo ciężko poruszać się po tak wielkim świecie. No a na plus należy na pewno zapisać to, że jeździ się bardzo przyjemnie. To znaczy mamy tutaj do czynienia głównie z, myślę, że z arcade'owym modelem jazdy, natomiast jeździ się bardzo fajnie. No i fajne jest też to, że można swój pojazd z czasem podpakowywać. To znaczy również do niego dokładać nowe części, dokupować chociażby dopalacz, czy też rozbudowywać zawieszenie, tego typu rzeczy. Myślę, że fajnie się to sprawdza, natomiast też trzeba pamiętać o tym, że pojazd co jakiś czas trzeba naprawiać, ponieważ psuje się między innymi od masakrowania zombiaków, o czym za chwilę Wam jeszcze wspomnę. No i między innymi trzeba też dolewać do niego paliwa, bo paliwo się kończy podczas jazdy. No i tutaj niezbędne jest przeszukiwanie opuszczonych pojazdów, czy też stacji benzynowych w poszukiwaniu właśnie butelek z paliwem. Pojazd ma również swoje oddzielne drzewko doświadczenia, w cudzysłowie oczywiście. No i z czasem oczywiście uzyskacie dostęp do kilku rzeczy, dzięki którym buggy będzie bardziej odporny, czy też będzie mógł dłużej jeździć na jednym zbiorniku paliwa. Natomiast na początku trzeba co jakiś czas do niego zaglądać, naprawiać, czy też właśnie szukać paliwa, dzięki któremu w ogóle będziemy w stanie jeździć. Tym razem historia kręci się wokół tajemniczego kultu i ludzi, którzy rzekomo są odporni na ukąszenia. W pierwszej części oczywiście pamiętacie pewnie, że główny bohater szukał cały czas antyzyny, czyli specjalnego lekarstwa, albo właściwie może nie tyle lekarstwa, co substancji opóźniającej działanie ukąszenia zombiaka. Natomiast w The Following teoretycznie mamy możliwość znalezienia prawdziwego lekarstwa. No i oczywiście główny bohater będzie starał się dotrzeć i rozwikłać tę tajemnicę. Na początek musimy wkupić się w łaski tamtejszej społeczności i wykonywać dla nich zadania. No i właśnie pomiędzy tymi zadaniami poruszamy się przy pomocy samochodu. Jeśli tak zliczyć całą grę, myślę, że siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent czasu spędzicie właśnie za kierownicą pojazdu swojego, więc naprawdę warto się do tego przyzwyczaić, no ale myślę, że każdemu model jazdy będzie odpowiadał, bo jest on bardzo przyjemny i przyjemnie się spędza czas za kierownicą. Wspomnę Wam jeszcze o tym, że dodano kilka nowych typów zombiaków. Zombiaki nas atakują podczas jazdy. Można je wprawdzie rozjeżdżać, masakrować, natomiast niektóre z nich są dużo bardziej uciążliwe od pozostałych. No i oczywiście z czasem dopiero będziemy zyskiwać coraz lepsze części do swojego samochodu i rozbudowywać go, żeby sobie z nimi jakoś tam radzić. Oprawa oczywiście niewiele zmieniła się względem oryginału. Mamy tutaj przecież do czynienia jedynie z dodatkiem, dużym, bo dużym, ale dodatkiem. Pierwsze recenzje mówią o tym, że powinien on starczyć na około dziesięć do dwunastu godzin. Ja jeszcze nie mam go ukończonego. Jak tylko ukończę, pojawi się recenzja na moim kanale i myślę, że znajdziecie ją w odstępie najbliższych kilku dni.
Natomiast już teraz chcę Wam powiedzieć, że pierwsze wrażenia są bardzo dobre i jak na dodatek mamy tutaj naprawdę poważne rozszerzenie.
W zasadzie to jest jakiś jeden z trzech dżentelmenów.
To znaczy myślę, że wielu wydawców zdecydowałoby się wydać taki tytuł jako zupełnie oddzielną produkcję, jako po prostu oddzielną część Dying Light. No a tutaj twórcy myślę, że potraktowali nas uczciwie i nie żądają pełnej ceny, tylko można kupić ten dodatek po prostu za dużo mniejszą kwotę niż standardową nowość. Pierwsze wrażenia są jak najbardziej pozytywne, zadania do wypełniania myślę, że są w miarę ciekawe. No i przede wszystkim bardzo fajna odmiana to jest właśnie to sterowanie samochodem i poruszanie się nim w tak dużej części rozgrywki. Zobaczymy, jak będzie dalej. Ja oczywiście Was poinformuję o swojej pełnej ocenie w recenzji, którą już niebawem znajdziecie na moim kanale. A póki co dzięki wielkie za uwagę i do usłyszenia już niebawem.